Cześć, z tej strony wasz ulubiony youtuber, informatyk, optymalizator, tweaker może nie, bo to odmiana psa, Repo. Dzisiaj będzie temat D D R pięć, sprzętu młodziutkiego. Jakie płyty polecam, jeżeli już idziemy w D D R pięć? Praktycznie polecam tylko jedną do D D R pięć. Okej. Na pierwszy rzut idzie w ogóle wytłumaczenie, czemu nadal uważam, że D D R cztery jest lepszy od D D R pięć. Mianowicie weźmy sobie kalkulator i opiszemy sobie kilka problemów, które występują na D D R pięć. Albo kalkulator weźmiemy później. Tutaj jest zestaw młodziutkiego, ale zaczynamy tak. D D R pięć X M P problem. Większość płyt głównych, zwłaszcza czterodimowych, a ma-, małe z dwudimowych płyt, ma niestety problem z odpaleniem D D R pięć, czyli włączamy X M P i te ramy nie są stabilne. Jaki jest skutek tego? Blue screeny, lagi w grze w losowych momentach, większy input lag. Dlatego D D R cztery jest lepsze, gdyż to jest ready to play, czyli kupuję płytę główną i praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent sticków będzie pasowało. Po prostu włączam X M P i nie muszę ich manualnie ustawiać. Niestety w D D R pięć już trzeba manualnie to robić w większości przypadków, chyba że mamy bardzo, ale to bardzo dobrą płytę główną. Już, yy, nie mówiąc o tym, że czterodimowe płyty to takie, które się skupiają, żeśmy wsadzili cztery kości, tak? Czyli załóżmy sześćdziesiąt cztery giga albo sto dwadzieścia osiem giga. Boom! Pierwszy temat na Reddicie, który znalazłem. Tutaj masa ludzi opisuje, jaki mają problem z czterema dimami. Komputer się nie odpala, X M P w ogóle nie działa i nawet jeżeli działał X M P na dual channelu, to niestety teraz przestało działać. I właśnie to jest problematyka naszych D D R pięć, że dual channel zawsze będzie szybszy niż quad channel i to jest logiczne, jeżeli ktoś sobie popatrzy w specyfikację w ogóle, jak ramy działają. I dlatego na dual channelu na przykład lepiej się kręcą ramy. Przykładowo biały miał, biały gracz C S G O miał cztery kości ramów, wyjęliśmy dwie kości ramów, żeby podkręcić na dual channelu i o wiele lepiej mu się gra niż na quad channelu. Nawet D D R cztery ta zasada występuje, ale w D D R cztery natomiast jakby i tak każde ramy pójdą raczej na X M P, nawet w quad channelu, nie? Rzadko się zdarza, chyba że jest to jakaś stara płyta główna, jakieś Z trzysta dziewięćdziesiąt, czy może nawet starsze modele, to wtedy może takie problemy mogą występować na bidajach, na Hynixach w sumie też. A teraz się skupmy na liczbach, bo bardzo dużo ludzi lubi duże liczby, nie? osiem tysięcy, siedem tysięcy. A jeżeli ja wam powiem, że trzy tysiące sześćset, nie? Ja wiem, że wy na matmie mieliście inaczej. trzy tysiące sześćset jest szybsze niż sześć tysięcy.
I tu mamy D D R pięć, a tu D D R cztery, bo wiadomo, że D D R cztery to chyba cztery tysiące sześćset, widziałem największe kity. Takie do sprzedaży z X M P. Okej, ktoś powie, no, no debil, no jak trzy tysiące sześćset ma być większe, y, ma być lepsze od sześciu tysięcy, przecież ta liczba jest większa. No to weźmy sobie kalkulator i weźmy pierwszy lepszy wzór. Tutaj coś obliczałem chyba dla Rybsona, nie pamiętam. Weźmy sobie piękny kalkulator i teraz wyliczmy sobie po prostu to ze wzoru, tak jak matematyka nas uczy. Mamy C L, czyli dajmy tutaj C L czternaście, bo wtedy mamy kity B D I, tak? sześć tysięcy to jest raczej M D I, więc tutaj są średnio timingi, załóżmy C L czterdzieści dajmy, bo tak chyba większość kitów jest. No to lecimy dalej. Mamy wzór, czyli dajmy sobie może te sześć tysięcy na początku, bo to jest oczywiście większa liczba i wzór wygląda tak. C L, czyli to, wpisujemy czterdzieści. Mamy stałą dwa tysiące razy dwa tysiące i podzielmy to przez nasze megaherce sześć tysięcy. Ok, podzielmy to teraz przez sześć tysięcy. Nasz wynik to trzynaście przecinek trzy. trzy, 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 trzy. Dobrze, to teraz zróbmy sobie na trzy tysiące sześćset, czyli znowu, e, dajemy sobie C L czternaście razy stała dwa tysiące podzielić na megaherce siedem, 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 siedem. I teraz, jeżeli jedynka byłaby dziesięcioma procentami, to bym mógł powiedzieć, że mam nawet czterdzieści procent szybsze ramy D D R cztery. No ale jak to sześć tysięcy przecież jest szybsze? To tak nie działa z ramami. To jest marketing i oni wam wrzucają większe liczby i niedługo będzie kit, który będzie miał dziesięć tysięcy, a będzie miał C L osiemdziesiąt i on będzie miał opóźnienie na poziomie dwudziestu N S A. Tak się liczy ramy. To jest taki globalny wzór, on nie zawsze się sprawdza, ale w większości przypadków działa, tak? I jakby polecam nim sobie obliczać po prostu szybkość ramów, jeżeli ktoś tam walczy o te input lagi i tak dalej. Dobra, i teraz jakby problematyka, która dalej się skupia. Yy, są też kity A D I, czyli to są lepsze kity, coś na zasadzie B D I-ów, że B D I wiemy, że są najlepsze na D D R cztery, no to już wam tłumaczyłem, a A D I są aktualnie najlepsze dla D D R pięć, tylko nadal jest to wstępna technologia, to jest nadal demo, ja bym powiedział, a M D I to jest jeszcze przed demo, na przykład, nie wiem, Xayo ma de-, e, demo wersję, no te M D I i tak dalej. Tutaj w ogóle ten kit został wycofany już z produkcji ze względu na nieopłacalność i zbyt duże problemy typu, że po prostu zwracali na gwarancję i tak dalej. Większość płyt jakby miała też problemy, zwłaszcza ze sześćset dziewięćdziesiąt. I to jest ta problematyka. D D R pięć czy jest opłacalne? To jest to pytanie. Tak, tylko jest nawet lepsze niż D D R cztery, bym powiedział, dla gracza. Tylko problem jest w tym, że musisz wydać w cholerę pieniędzy, żeby to było lepsze. Inaczej D D R cztery będzie lepsze. Jeżeli ty chcesz kupić D D R pięć, To pierwsze co, musisz kupić tą płytę. Czy polecam jakieś inne płyty, które są tańsze? Cena tej płyty wynosi około trzy tysiące pięćset złotych w Polsce. Niestety aktualnie nie ma w dystrybucji, ale zaraz wróci zapewne. Którą drugą płytę bym polecał? Eee, jeżeli chodzi o cztery odimowe płyty, to Edge Wi-Fi, ale i tak używałbym Dual Ranku na nie. Tak. Jak teraz sprawdzić, czy te ogólnie, żeby D D R pięć działało na dużych szybkościach, żeby to było opłacalne i żeby było lepsze, no to też potrzebujemy C P U, które jest mocarne, czyli K F K trzy dziewięćset. trzynaście tysięcy dziewięćset, no. <laughs> Nie mógłbym się wysłowić, tak? Ze względu na to, że ma mocne I M C, inaczej te ramy nie wytrzymują. I to udowodnił CapFrame, y, CapFrameX, Gamer Nexus, udowodnił to koleś, nie pamiętam, Hardware Unboxing on ma na Twitterze, gdzie wrzucał D D R pięć i one były cały czas niestabilne, włączył X M P i były niestabilne, nawet na Apexie. Więc musimy mieć combo, które już na start kosztuje siedem tysięcy złotych. Do tego dodajmy ramy. Jeżeli już idziemy w taki sprzęt, no to fajnie by było wziąć dobre ramy. Wchodzimy sobie na stronę G-Skill. I tutaj G-Skill, z tego co kojarzę, ma fajną taką rzecz. Czekaj, gdzie to teraz jest, Karol? Um, o, D D R pięć, A M D to nie, bo to shit. Um, no, dajmy to. Trident Z. I teraz dajemy sobie kity, które są najszybsze, szukamy A D I, czyli wszystkie praktycznie, które mają tam ponad sześć tysięcy, no ale dajmy sobie jakieś lepsze kity, siedem dwieście, siedem, nie wiem, sześćset i tak dalej, i tak dalej. To są jakby siedem osiemset nawet są, tak? Nie pamiętam, które Snaxowi wsadziłem, ale dajmy, nie wiem, siedem sześćset. I teraz mamy taką zakładkę Q V L. I tutaj są rozpisane płyty, które powinny wytrzymać to X M P. Powinny, ale nie muszą. Jest tutaj F G A, czyli to jest Dark. Mamy tutaj od M S I płytę, czyli to jest ta Edge. I mamy teraz od Gigabyte'a, tak, że niby X M P na pewno utrzyma. Lecz są przypadki, że się nie utrzymuje. Niestety. I najbardziej sprawdzoną płytą jest płyta od Asusa i od F G, gdzie F G dostaniemy tylko w Ameryce, a sprowadzenie jej to naprawdę duży koszt, a Apex i tak wychodzi lepiej, więc jeżeli chcesz iść D D R pięć, to niestety jesteś zmuszony na kupienie którejś z tych płyt. I te płyty to się zaczyna od dwa tysiące złotych w górę. Oczywiście możemy iść jeszcze do innych kitów, dajmy trochę wolniejszych, tak? Ale to już tracimy jakby cały potencjał tych D D R pięć. No to dajmy sobie kity pokroju, na ostatniej stronie chyba siedem dwieście były, tak? Dajmy troszkę wolniejsze, C L trzydzieści sześć.
Tak samo, mamy te same płyty. I teraz ja też rozumiem logikę ludzi. Ogólnie czym się różni płyta dwudimowa od czterodimowej? Jak mamy sobie płytę główną, nie? Tam gdzie e, młody miał krzywe śruby <laughs> i musiał pod kątem je wkręcać, to defaultowo każdy z was jest przyzwyczajony, że tutaj są cztery sloty. Mhm. Okej, to jest czterodimowa płyta. I tutaj ja D D R pięć nie polecam. Dwudimowa płyta, kuźwa. To taka, gdzie mamy dwa dimy na ramy i najczęściej one nie są położone tutaj, a producenci je praktycznie przy procesorze yy, dają. I o co w tym chodzi? Po prostu jest szybszy sygnał między procesorem a ramami. I dlatego jakby to X M P zawsze wytrzyma. Po drugie, dwa kity, jak teraz patrzymy sobie na regulacje voltage'owe przykładowo, yy, po prostu dostają tego prądu więcej niż do czterech kitów. Wyobraźcie sobie listwę po prostu, załóżmy mamy listwę, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, czterodimowa. Pyk, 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 pyk. Pozdro Xayoo, pyk, pyk. I Ukraińca, którego tam trzyma. No i mamy listwę, nie? To jeżeli ja podepnę tutaj ładowarkę i tutaj ładowarkę, czy w tych gniazdkach jest nadal prąd? Jest. I ten prąd idzie stąd. Więc sobie wyobraźmy, że jeżeli tych dwóch gniazdek nie ma i one znikają, to ten prąd jest tylko i wyłącznie prowadzony tutaj. I nie ma tak, że tutaj płynie prąd i ja w każdej chwili mogę podłączyć, bo po prostu one nie istnieją. I o to chodzi jakby w przewadze dwudimowych płyt. I to input lag, i to wiele innych kwestii. No. Przejdźmy do zestawu młodego, bo widziałem też dużo komentarzy, ale nie D D R pięć i tak dalej. Mam nadzieję, że to zostało rozwiane. Eee, więc tak, tutaj mam koszyk. Ja nie wiem, czy to jest wszystko, bo my nie zamówiliśmy z jednego sklepu. Mamy tutaj chłodzenie L S siedemset dwadzieścia, według testów dwa razy lepsze na pewno od Arctica. Jeszcze oczywiście mamy, mogliśmy zamówić od E K W B, nie wiem, jak to w sumie poprawnie powiedzieć, lecz byśmy czekali za długo, bo tam chyba piętnaście dni było i nie chcieliśmy tyle czekać. To był pierwszy problem. Mamy Asusa czterysta osiemdziesiąt. Młodziutki chciał brać czterysta siedemdziesiąt Ti, to zadałem mu proste pytanie, czy będzie grał w gry jakieś takie Full H D w przyszłości, nie? Jakieś Spider-Many i tak dalej na streamach, to powiedział, że tak. No to pokazałem mu testy, że niestety, ale już jeżeli używamy rozdziałki ponad tysiąc czterysta czterdzieści, no to ten R T X nie wypada aż tak dobrze. I powiedziałem mu, że albo czterysta dziewięćdziesiąt, albo może brać czterysta osiemdziesiąt, mimo że nie jestem fanem tej czterysta osiemdziesiąt aż tak. Powiedział, że czterysta osiemdziesiąt, bo taki budżet. Powiedziałem spoko, nie ma problemu. Akurat tu była dobra cena, więc wzięliśmy to. Teraz H X tysiąc dwieście. Jak wiecie, jest to zasilacz mocno polecany przeze mnie. Dla mnie to jest top jeden, ale akurat młodziutkiemu chciałem wziąć inny zasilacz. Niestety w tym momencie, który chcieliśmy to kupić, tego nie było, a czas oczekiwania był około dziesięć dni i młodziutki nie chciał tyle czekać. Dark Pro trzynaście tysiąc W. O tak ładnie powiem, tysiąc W. <laughs> No. E, czy H X jest lepszy od niego? Prawdopodobnie tak. Ja czekam jeszcze na testy, ale tam zwłaszcza mi chodziło o ten kabel do R T X, żeby był, nie? Żeby mu łatwiej po prostu było, no ale niestety nie było i musiał się niestety męczyć. Ale H X i tak dla mnie jest top jeden zasilaczem, nadal czekam na testy Dark Pro, takie poważniejsze, bo te testy, co aktualnie są, to bullshit straszny w większości przypadków. Następnie wzięliśmy D D R cztery, uwaga, tak, D D R cztery i sześćdziesiąt cztery giga w quad channelu, ze względu na to, że on potrzebował sześćdziesięciu czterech giga. Ja go zapytałem, czy na pewno tyle potrzebuje. A on powiedział, że tak, do Minecrafta trzeba robić speedruny i tak dalej, i tak dalej. Spoko, nie ma problemu. I teraz, czemu nie D D R pięć? Mógł wziąć dwie kości po trzydzieści dwa D D R pięć, jakąś płytę główną. Ze względu na to, że to jest niestabilne. Gość by odpalił komputer, ja manualnie musiałbym mu ustawiać te ramy. Coś by się stało w przyszłości, nie wiem, zrestartowałbym mu się BIOS. Nie działa X M P, komputer mu nie działa. I co? Mam jechać do niego do Warszawy, czy coś? Czy ktoś mu to ustawi? Jak w Polsce praktycznie nie znam osoby, która zna się na overclocku ramów. Nie, nie poznałem takowej. Z D D R cztery tylko Kacpra poznałem, który tam pracuje w czasopiśmie, powiedzmy, informatycznym i jest mega spoko. Tak, to w większej ilości osób niestety nie znam, które znają się normalnie na overclocku, czy to D D R pięć, czy D D R cztery, żeby to ogarniać. Więc tak, poszliśmy w D D R cztery, bo jest to bardziej opłacalna opcja. Aktualnie jest to bardziej stabilne. Po trzecie, budżet. Jakby jeżeli my byśmy chcieli iść w Apexa, no to dodajcie jeszcze do tej kwoty dodatkowe dwa tysiące złotych, tak naprawdę. Plus D D R pięć oczywiście, no to D D R pięć w sześćdziesiąt cztery giga, tak jak on by chciał, no to już by było, nie wiem, koszt czterech tysięcy około, bo to w quad channelu by było trzeba, albo dual channelu to też tam widziałem, że trzy tysiące dwieście chyba te normalne kity chodzą. No i byśmy nie zamknęli się w budżecie. Początkowo miało być dwanaście tysięcy, a i tak go naciągnąłem na więcej. Eee, teraz wzięliśmy jako płytę główną Z siedemset dziewięćdziesiąt Tomahawk Wi-Fi D D R cztery. Czemu ją wzięliśmy? Bo to jest ten sam poziom co Edge D D R cztery. Eee, tylko różnica jest taka, że ona nie ma tak ładnego wykończenia. Eee, jest jedna lepsza płyta, moim zdaniem D D R cztery, która jest, się nazywa Asus Z siedemset dziewięćdziesiąt Astrix D D R, e, Gaming? Nie, Astrix, po prostu Astrix chyba się nazywa, tak? Z siedemset Astrix. Ja mi się myli, bo to tyle jest nazw tego. Tak, tak, Astrix Gaming, dobrze pamiętam. No, nawet potoniała dzisiaj. Ale też nie braliśmy, żeby nie przekraczać już tego budżetu, już go nie chciałem naciągać, a praktycznie to jest to samo. Różnica jedynie jest taka, że w Asusie można więcej modować, a młodziutki nie będzie modował BIOSa tak jak ja to robię. I to jest jedyna różnica. Jeżeli chodzi o V R M, Phase Design czy cokolwiek innego, no to to jest ten sam poziom, więc bez różnicy. No i wzięliśmy trzynaście dziewięćset K F K, tak? Jak już przyszłościowo chce lecieć, to niech leci przyszłościowo. Ja tu jeszcze będę mu BIOSa ustawiał, czy to... Tak, będę ekory wyłączał i tak mogę udowodnić, że wyłączanie ekorów jest lepsze dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi.
Nie tylko oszczędzamy na energii, ale też zyskujemy na performance, jeżeli ktoś potrafi to ustawić. A wszystkie bullshity, które są na YouTubie i tak dalej, to no, jak ktoś chce, to znajdzie po prostu prawidłowe testy. E, Co my jeszcze do tego wzięliśmy, bo co tutaj nie ma? E, obudowa Lian Li, trójeczkę, tylko z innej chyba strony wzięliśmy. Mega fajna obudowa, w wszystkich testach wychodzi praktycznie z top cztery, top trzy, top dwa widziałem. Chyba Torrent, tylko nie pamiętam, Ento Pro Torrent, Ento Pro Torrent wypada lepiej, jeżeli chodzi o te temperatury w środku. Mega łatwa do, moim zdaniem, montażu, dlatego też chciałem wybrać obudowę nie taką jak Corsair siedem tysięcy D, która jest moim zdaniem dosyć ciężka w sumie do montażu dla laika, tylko taką, gdzie można te panele dosyć łatwo otworzyć, to rozkręcić, jest prosta instrukcja i myślę, że to się sprawdziło, chociaż stream tego nie pokazywał. I wzięliśmy dysk, który się nazywa tak chyba, nigdy nie wiem, jak to wpisać, nie? Zawsze mi się myli, o. Chyba Morele tego nie ma. Nie pamiętam, skąd my to wzięliśmy. P czterdzieści cztery. O, jeden T B. Teraz czemu? Dawaj cenowarkę. Czemu wzięliśmy ten dysk? Bo moim zdaniem to jest topka. Nie ma sensu iść w tego Samsunga, bo on ma tam problemy dziewięćset dziewięćdziesiąt Pro, mimo że jest najszybszy. A to jest taki dysk typowo top dwa, który jest bezpieczny, bardzo dobry i to jest tak naprawdę od Hynixa, jakby nie patrzeć, którego kupimy tylko w Ameryce. Top trzy jest S N osiemset pięćdziesiąt X, jeżeli ktoś by pytał, a no top jeden jednak jest ten Samsung, tylko tam trzeba się bawić z driverami, żeby to dobrze działało. Mega dobry dysk, wystarczy mu, szybki, input lag niziutki. No, czy coś jeszcze ja dzisiaj miałem poruszyć? A,
Never happened to me before. If you're running Intel's twelfth gen chips right now, go and update your flipping BIOS now. Look at that. Yep, that's the absolute
beka z hejterów. I tyle, no. Pamiętajcie, że będę nagrywał na TikToku niedługo, tylko mam słomiany zap- zapał do tego. E, no nie wiem, no. Miłego wieczoru, smacznej kawusi. No, nara.